Bordewicz Łukasz.
Cześć Paweł.
Serdecznie witamy w drugim odcinku z serii 100 akcji bokserskich i jednocześnie bardzo dziękujemy za ponad 1000 wyświetleń w pierwszym filmie.
W dzisiejszym treningu zaprezentujemy Wam akcję składającą się z trzech ciosów oraz podzielimy tą akcję na dwa tempa. Pokażemy, w jaki łatwy sposób można przeciwnika sprowokować do popełnienia błędu.
Zapraszam.
Na pierwsze tempo wykonujemy lewy prosty, który będzie ciosem zaczepnym, prowokacyjnym, aby zmusić przeciwnika do ruchu. Po zadaniu lewego prostego przeciwnik na pewno albo uniesie rękę, albo wykona blok, bądź przyjmie cios na gardę. Po tym wskakujemy bądź podchodzimy z ciosem sierpowym, lewym i kończymy całą akcję prawym prostym.
Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a
Zaprezentujemy Wam teraz, o co nam chodziło, że prowokujemy przeciwnika do tego, aby popełnił błąd. Po zadaniu lewego prostego przeciwnik z automatu wykona albo blok, albo zrobi jakieś odchylenie. Jeszcze raz teraz pokażę odchyleniem. Zrobi jakieś odchylenie. Po tym my wskakujemy sierpowym i kończymy prawy prosty. Można zrobić to też na jedno, na dwa tempa, ale takie szybsze przyjdzie jest raz, raz, dwa. Raz, raz, dwa.
Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy do zostawienia łapki w górę i subskrypcji naszego kanału.
Przypominam o kodach rabatowych, które znajdują się w opisie oraz na końcu filmiku.
Do zobaczenia.